Witaj w przestrzeni dobrostanu. Dzisiaj o pauzie i pogaduchach z sobą. To jest taki obszar, którego często nie doceniamy. A to właśnie ten czas, który poświęcimy sobie, byciu z sobą, wsłuchiwaniu się w siebie, to jest ten czas uważności na siebie, swoje emocje, swoje doświadczenia, swoje widzenie świata. Więc warto sobie takie pauzy i bycie z sobą podarowywać. I takie ćwiczenie, które być może pomoże Wam odnaleźć tę przestrzeń bycia z sobą. Wypisz proszę wszystkie działania, wydarzenia, zdarzenia, w których lubisz uczestniczyć, albo miejsca, w których lubisz być. I uruchom swoją wyobraźnię, pozwól szybować myślą, nie ograniczaj się w żaden sposób. Po prostu pisz. A później podkreśl te spośród wypisanych zdarzeń, miejsc, które chciałabyś zaproponować tylko sobie. Chciałabyś, chciałbyś ten czas tam, z tym, z tymi spędzić dla siebie. I zaproponuj sobie to w najbliższym czasie i ciesz się tą chwilą pauzy, którą przeznaczysz tylko dla siebie. Miłej pauzy z sobą. Do zobaczenia.